Witamy Was ponownie z Arturem Kiziakiem.
Dzień dobry.
Chcemy porozmawiać o zagadnieniach związanych z Kościołem Adwentystów Dnia Siódmego, a właściwie z fundamentami tego kościoła, dlatego że mądrą rzeczą jest ocenić albo zweryfikować, czy ten fundament jest prawidłowy. Bo byłoby smutne, niezwykle niedobre, gdyby się okazało, że budujemy na złym fundamencie. <clears throat> Dlatego nawiązując do poprzedniego spotkania, gdzie rozmawialiśmy na temat Williama Millera, jego doktryny o powtórnym przyjściu Chrystusa, chcielibyśmy dzisiaj zająć się tematem Ellen White i tego, co ona, w jaki sposób ona wspierała Williama Millera i jego tą doktrynę. Chcielibyśmy ustalić, a może zrozumieć, czy miała jakieś powiązania z Williamem Millerem i czy czasami nie było tak, że pionierzy adwentyzmu byli powiązani filozoficznie z tą ideologią masońską, dlatego że wiadomo, iż to żeśmy udowodnili ostatnio, że Miller był masonem i to najwyższego stopnia w rycie York. A więc jeżeli tak było, to rzeczywiście jest to bardzo podejrzane i można przypuszczać, że masoni, których, jak wiemy, doskonale to wiemy, że ich założeniem jest to, żeby wchodzić w struktury organizacji chrześcijańskich i żeby je po prostu podważać czy rozwalać od wewnątrz. A więc jest taka możliwość, że pod koniec XVIII czy na początku XIX wieku masoni najwyższego stopnia postanowili zniszczyć chrześcijaństwo. I poprzez ruch badaczy Pisma Świętego, poprzez inne kościoły chrześcijańskie i być może poprzez również Kościół Adwentystów Dnia Siódmego wprowadzali swoich przedstawicieli do tych organizacji jako przywódców. No i zasiewali tam fałszywe doktryny i w ten sposób chcieli spowodować zamieszanie.
To byłoby zupełnie sensowne, gdyby mason najwyższego stopnia zaczął jakiś ruch i ci ludzie, którzy przyjęli to poselstwo po nim, byli masonami, żeby dokończyć ten ruch, który on zaczął.
A więc żeby nigdy nie powstał do normalnego chrześcijaństwa, do prawdziwego chrześcijaństwa, ale żeby był zasiany i sprowadzony do fałszu totalnego. A więc byłoby sensowne, że ludzie, którzy by planowali taką akcję, zaczynają to od masona, oczywiście muszą kończyć to na masonach tak samo.
Wydaje się to bardzo logiczne. Rzeczywiście, jak spojrzymy na to obiektywnie, z ich punktu widzenia, czyli jakby pod ich kątem patrzenia, to jest to logiczne. Rzeczywiście William Miller coś rozpoczął i znalazły się osoby, które to kontynuowały.
Musimy stwierdzić z pewnością, że jeżeli ktoś coś takiego planuje, to nie jest to zrobione pochopnie albo
Spontanicznie.
spontanicznie. A więc to musi być coś, co jest zaplanowane, wykreowane i najprawdopodobniej te plany były zmieniane, żeby wykreować jak najlepszą teorię na zaczęcie czegoś takiego. A więc i cały czas musi też ktoś być w kontroli tego, żeby kontrolować, co się w tym dzieje.
W jaki sposób możemy to obalić, albo w jaki sposób możemy to potwierdzić?
Tak.
Czy są takie możliwości?
A więc Zbyszek, ty zrobiłeś trochę studium na temat Ellen White i takich ciekawych symboli. Może byś się podzielił właśnie takimi rzeczami, co znalazłeś, jeżeli chodzi o Ellen White, symbole i co one mogą oznaczać i jak one były używane w czasach Ellen White i w czasach wczesnego adwentyzmu.
Okej. Na początek pokażę książkę, którą napisałem w tamtym roku. Biblijna weryfikacja adwentyzmu. Jest to studium, które ma na celu pokazanie, jak wyglądała prawdziwa historia ruchu adwentowego, szczególnie tych początków. I no nie chciałbym tutaj jakby opowiadać całej książki, zachęcam do przeczytania. Ewentualnie można też zobaczyć sobie wykłady, które powstały na bazie tej książki. Jest to cykl 7 wykładów o tym samym tytule, Biblijna weryfikacja adwentyzmu. Wystarczy sobie wpisać tytuł na YouTube i tam znajdziecie te wszystkie wykłady. Natomiast nasze dzisiejsze spotkanie jest... Nie chcielibyśmy powtarzać tego samego, będziemy chcieli może to uzupełnić w jakiś sposób. A więc wracając do sedna, w jaki sposób moglibyśmy to udowodnić albo obalić być może, czy rzeczywiście <coughs> są jakieś fakty potwierdzające, że być może pionierzy adwentyzmu należeli również do tej samej organizacji masońskiej. I ja znalazłem w swoim studium tego tematu jedną taką ciekawą rzecz, która była dla mnie takim punktem wyjściowym, który poprowadził mnie dalej. I tym punktem wyjściowym jest taka broszurka, pokazuję to teraz na slajdzie.
In Memoriam. Jest to broszurka pośmiertna, która została wydana na pamiątkę Ellen White po jej śmierci. Tutaj zresztą widać wyraźnie tytuł tej broszurki i zobaczcie, co znajduje się na jej ostatniej stronie. Jest to bardzo dziwny, bardzo ciekawy znak. Jest to krzyż w koronie, taki pochylony krzyż w koronie. I dlaczego to zwróciło moją uwagę? Dlatego, że wydaje się, że ten symbol albo ten znak jest dość znany i jest dość powszechny czy popularny <clears throat> w różnych organizacjach religijnych. Na przykład pokażę Wam teraz kolejny slajd, gdzie tutaj na tym slajdzie, ten, który teraz się pokazuje, widać pierwszą stronę, czyli okładkę czasopisma Strażnica. Jest to jeden z pierwszych numerów tego czasopisma wydawany przez Charlesa Russella. I zwróćcie uwagę, że w lewym górnym rogu, w takiej zielonej otoczce, mamy ten sam symbol. To ciekawe jest to, że Charles Russell bez wątpienia był masonem. Teraz pokażę Wam na kolejnej ilustracji. To jest nagrobek na cmentarzu masońskim. Widać w tle ten duży budynek, który tutaj się znajduje. To jest loża masońska. Natomiast ten grobowiec jest w kształcie piramidy, która również kojarzy nam się z masonerią. To jest jeden z ich takich głównych, takich podstawowych symboli. No i teraz mamy przybliżenie i zobaczcie, na jednej ze ścian tej piramidy znajduje się <clears throat> symbol pochylonego krzyża w koronie. Czyli to samo co na strażnicy. A więc bez wątpienia ten symbol jest symbolem pogańskim, jest symbolem przyjętym w masonerii i jako taki, no jest to dziwne, że znalazł się na broszurce, która została poświęcona Ellen White. Teraz mamy kolejny slajd.
Czy może to być przypadkowe, myślisz?
Nie, to na pewno nie jest przypadkowe.
No właśnie.
Zresztą postaram się to udowodnić. Zobaczcie. To jest strona, oficjalna strona masońska. Nazywa się brickmasons.com. I tam jest krzyż w koronie i jest obok opis. I przeczytam. Korona i krzyż to logo zakonu templariuszy w ramach organizacji York Rite.
Korona i krzyż to także popularny symbol w chrześcijaństwie. To pokazuje, jak templariusze opierają się na chrześcijańskich zasadach i symbolice. A może jest odwrotnie? Oni tak napisali, ale prawdopodobnie jest odwrotnie. To znaczy ten symbol jako pierwotny był symbolem masońskim albo zakonu templariuszów i został przyjęty albo przejęty przez niektóre organizacje chrześcijańskie, albo w cudzysłowie chrześcijańskie, tak jak na przykład przez Charlesa Russella.
Tak, w cudzysłowie, tak. My wiemy, że Kościół katolicki zaakceptował wiele błędnych nauk i tak samo też wiele błędnych symboli, które zmienił z pogańskie znaczenie na chrześcijańskie.
Mhm. Tak.
A więc wracamy do pierwotności tego znaku, co nie było chrześcijańskie, było pogańskie.
Oczywiście. Zobaczcie, na kolejnym slajdzie pokazuję oficjalne znaczki. To są takie, które się przypina tutaj do marynarki na przykład. To są te znaczki, takie odznaki, które noszą masoni. I widać wyraźnie, na przykład na tym prawym jest znaczek przypinany tutaj do ubrania rycerzy templariuszy. I w środku tego znaczka widzimy wyraźnie logo krzyża w koronie. A więc no, tutaj nie ma żadnej wątpliwości, że ten znaczek należy do, ten znak należy do templariuszy.
Może też dodał, że ta korona się nie zmienia i pochylność tego krzyża zostaje taka sama.
Mhm.
A więc bez wątpliwości to musi być ten sam znak.
Mhm. Oczywiście. Pochylony krzyż ma pewną wymowę. Zazwyczaj, kiedy posługujemy się pewnym symbolem chrześcijaństwa, krzyż jest pionowo ustawiony. Ale co oznacza pochylony krzyż, jak myślicie? Bo dla mnie to jest oczywiste, że pochylony krzyż jest tak, jakby go ktoś przewrócił. Pochylony krzyż jest ironią z Chrystusa. Jest takim symbolem, który ma nam powiedzieć, my to obalamy, my się z tym nie zgadzamy.
To jest bardzo podobne do krzyża, który jest do góry nogami. Tak?
No właśnie.
A więc szatan się wyśmiewa tak naprawdę, kiedy stawia krzyż do góry nogami z tej ofiary, którą złożył Chrystus. I mamy dokładnie tą samą myśl w tym pochylonym tronie, bo tak jak powiedziałaś, to ktoś odrzuca ten krzyż, ewidentnie waląc go na ziemię.
Mhm. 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 Tak.
A więc zniewaczając to, co zrobił Chrystus dla ludzkości.
Dokładnie. I teraz...
I uważam też, że on jest w koronie, dlatego że oni chcą ustawić swoje własne królestwo.
Tak, dokładnie. O tym też pomyślałem, że korona jest symbolem królestwa czy królowania, a więc ewidentne powiązanie tych dwóch znaków w jeden symbol.
Tak.
Teraz powstaje pytanie, skąd się ten krzyż w koronie wziął na pośmiertnej broszurce poświęconej życiu i działalności Ellen White? Myślę, że nie znalazł się tam przypadkowo, ktoś go tam wsadził, ktoś go tam wkomponował w tą broszurkę.
Oczywiście.
I teraz pytanie, po co i kto to był, kto się tym zajął? Myślę, że ci, którzy brali udział, czy w ogóle byli no, jakby to powiedzieć, prowadzącymi to dzieło, a więc wysoko postawione osoby w Kościele Adwentystów Dnia Siódmego, które czuwały nad tym dziełem, musieli mieć jakiś udział w ruchu masońskim, bo dlaczego mieliby symbol masoński, typowo symbol masoński umieścić na takim, no, na tak poważnej broszurce, nie?
Właśnie. A więc musieli to być ludzie, którzy kontynuowali ten system i też najprawdopodobniej ludzie, którzy byli częścią jej rodziny, tak jak jej syn na przykład, który był, <clears throat> z tego co wiemy, też zaawansowanym jakimś stopniem w masonerii.
Tak. Mhm. Tak, zaraz do tego dojdziemy.
<clears throat>
Będę chciał za chwilę pokazać zdjęcia, być może szokujące dla wielu ludzi. Dla mnie były bardzo szokujące, gdy po raz pierwszy je zobaczyłem.
Tylko dodam, że te zdjęcia są wzięte z oficjalnej strony Ellen White Estate website.
Tak, tak.
A więc to nie są zdjęcia, które są
Fotomontażem.
fotomontażem, to są oryginalne zdjęcia wzięte z ich stron.
Tak. No i zobaczmy w takim razie pierwsze z tych zdjęć. Widzimy na nim, być może to jest jakaś generalna konferencja albo jakieś inne spotkanie, bo jest tutaj szereg osób, pastorzy, osoby, które jakby zgromadziły się do tego zdjęcia w ramach jakiegoś wydarzenia, być może jakiejś konferencji biblijnej. I tutaj <clears throat> mamy też w pierwszym rzędzie na dole Ellen White i wokół niej zgromadzeni są mężczyźni, którzy mają swoją rękę ułożoną w dziwny sposób. Zwróćcie uwagę, te osoby są ponumerowane od 1 do 5, a więc jest 5 mężczyzn, którzy mają swoją prawą rękę włożoną jakby za surdut, czyli część tej dłoni jest schowana. Czy to jest przypadek, że nagle 5 osób pozujących do zdjęcia wykonuje ten sam gest? No, wydaje mi się, że to jest niemożliwe, żeby... No, nie, to nie może być przypadkowe.
To nie jest przypadkowe.
A jeszcze na dodatek powiem, że to jest tak zwany gest ukrytej dłoni i to jest gest typowo masoński.
Ten gest jest symbolem potajemnego działania. A więc robimy coś w ukryciu, robimy coś, czego jakby nie ujawniamy. Pewne rzeczy ujawniamy, pewne rzeczy nie ujawniamy, a więc jest to typowa zasada heglowska, tak?
Hegelian Principle, tak.
Tak, jest to zasada heglowska. Tezy i antytezy. Być może ktoś się z tym zetknął. Jeżeli nie, to proponuję, żeby zgłębić ten temat. Jest to bardzo ciekawe. Jest to zasada, którą posługują się masoni. A więc gest ukrytej dłoni ma znaczenie symboliczne, które mówi, robimy coś potajemnie, po kryjomu, ale inne rzeczy robimy oficjalnie.
Najbardziej niepokojące jest to, że na tych zdjęciach, na które patrzymy w tej chwili, widzimy bardzo szczególnie ludzi, którzy należeli do tego wczesnego ruchu adwentowego, tak jak John Norton Longborough na przykład, który siedzi też z ręką właśnie schowaną.
Tak, tak.
A więc mamy bardzo niepokojące zdjęcia przynajmniej, które są oficjalnymi zdjęciami naszych pionierów. A więc pytaniem jest, co ci ludzie robili w chrześcijaństwie i w masoństwie w tym samym czasie.
Tak. Podobna kwestia dotyczy Williama Millera. O tym już rozmawialiśmy ostatnio, że William Miller mniej więcej w tym samym czasie był masonem, a jednocześnie brał udział w badaniu proroctw biblijnych i później ogłaszaniu jak gdyby tych proroctw światu.
Tak. I też tylko dodam, że po prawej stronie tego zdjęcia mamy dwóch mężczyzn, którzy też mają rękę schowaną w środku, ale oni nie są adwentystami i w sumie nigdy nie byli, z tego co wiemy. Jeden się nazywa L.A. Scott i drugi jest Derek. A więc pytanie jest, co oni robią na spotkaniu adwentowym, biorąc zdjęcie z adwentystami, chowając swoje własne ręce pod pod sut.
Surdut. Tak, tak. Tutaj mamy kolejne zdjęcie. Zwróćcie uwagę, że na tym zdjęciu występują dwie znane nam osoby. Być może te pozostałe osoby też są znane. Ja osobiście nie sprawdzałem, kim oni są, ale na pewno jest tutaj Jakub White i jego żona Ellen White. Jakub White, zwróćcie uwagę, wykonuje gest ukrytej dłoni. Ewidentnie, to też nie jest przypadek. I jednocześnie swoją prawą dłoń trzyma na ramieniu Ellen White. Co to może oznaczać, jak myślicie?
Bo moim zdaniem to też nie jest przypadkowe. Jest to pewnego rodzaju przesłanie, które jest również według tej samej zasady heglowskiej tezy i antytezy, a więc coś jest jawne, coś jest ukryte. I najbardziej też tutaj niepokojące jest to, że Jakub White był główną postacią w ruchu adwentowym, przynajmniej przez pewien czas. I jeśli on kreował cały ten ruch, a jednocześnie, jak widać na tym zdjęciu, był masonem, no to po prostu jest to bardzo, ale to bardzo niepokojące.
Wręcz bym powiedział, że Jakub White był takim motorem, silnikiem adwentyzmu, szczególnie jeżeli chodzi o sprawy biznesowe. On zakładał te printing presses, gdzie drukowali książki, te drukarnie.
Tak. Tak.
A więc on dawał bardzo dużo sił, żeby ten ruch wyszedł gdzieś do przodu. A więc on był bardzo silnym motorem, że tak powiem, tego ruchu adwentowego, szczególnie na samym początku.
Tak, niech się nikt nie obrazi, bo wiem, rozumiem, że osoby, które są bardzo mocno przekonane o tym, że Ellen White była Bożym prorokiem, <clears throat> mogą być tutaj trochę zgorszone, ale ja staram się obiektywnie patrzeć na wszystko, bez jakiegoś kontekstu, nie wiem, jakiegoś sentymentalizmu. I myślę, że każdy adwentysta, czy każdy człowiek wierzący powinien oddzielić te rzeczy i spojrzeć na wszystko w sposób obiektywny, odkładając na bok jakieś tam sentymenty, dlatego że no to jest zbyt poważna sprawa. Jeżeli jesteśmy zwiedzeni, to musimy to odkryć, musimy to zbadać.
Tak.
I tutaj widać wyraźnie, Jakub White trzyma swoją prawą rękę na ramieniu Ellen White. Wiecie, od razu mi się kojarzy z pasowaniem na żołnierzy. Jak się pasuje dawniej, jak się pasowało rycerza znaczy jakiegoś rycerza, czy jakąś osobę
Większy stopień jakiś.
na wyższy stopień, właśnie w ten sposób dokonywano przez położenie na przykład szabli czy miecza na ramieniu.
Miecza.
W ten sposób jakby przeznaczało się tą osobę do jakiejś służby.
Albo przekazywało się tą służbę dalej, tak? W ich ręce.
Tak, tak.
A więc od większej osoby do mniejszej mamy ten przekaz. I tutaj uważam, masz rację, szczególnie mamy masona, który ewidentnie jest masonem, bo robi ten znak, gdzie chowa swoją rękę i prawą ręką teraz przekazuje ten przekaz do Ellen White.
Tak. Tak.
Tak? I przekazy informacji są zawsze zrobione w prawej ręce, nigdy nie w lewej.
Tak, tak.
A więc bardzo skuteczne zdjęcie, jeżeli ktoś rozumie te symbole.
Tak, dziękuję za tą podpowiedź. I teraz zobaczcie, na kolejnym zdjęciu znowu mamy Ellen White, tym razem stojącą, i obok niej stoi jej syn Edson White. Zwróćcie uwagę, Edson White również ma ukrytą dłoń. Ellen White wprawdzie nie ma ukrytej dłoni, ale trzyma ją również w ten sposób, w ten sam sposób.
Tak, w ten sam sposób.
O czym może to świadczyć? No, zobaczcie, Jakub White trzyma ukrytą dłoń, co ewidentnie pokazuje, że przedstawia gest masoński. Jego syn Edson White również pokazuje ten sam gest ukrytej dłoni i Ellen White wykonuje podobny gest. A więc o czym to może świadczyć?
To mi przypomina zdjęcie, które też często możemy znaleźć na internecie. To kobieta, która się nazywała Annie Gorton. Ona mieszkała w Wielkiej Brytanii w latach 1700. Ona robi bardzo podobny znak. Właśnie trzyma swoją rękę tak na piersi. I ona jest tą kobietą, która zaczęła ruch masonów dla kobiet. A więc jest to ciekawe powiązanie, dlaczego Ellen White zrobiłaby dokładnie taki sam znak jak Annie Gorton.
Mam pytanko.
Okay.